<laughs> Witajcie moi kochani. Ja do Was dzisiaj przychodzę z zamówieniem. Co prawda wpadłam troszeczkę do domu na chwilkę z przyczyn niezależnych od siebie, bo u nas jest 70-lecie parafii. Więc wiecie, ja pięknie się ubrałam w białe bolerko i tak dalej. W pewnym momencie czuję na sobie z tyłu coś mi ktoś wylał, wylał mi ktoś ketchup. Oczywiście tam jest dużo młodych, ale dużo jest osób starszych, także co prawda ja mówiłam tym paniom, żeby przeszły sobie do stolika, będzie im wygodnie, a one nie, nie, nie. No i właśnie z tyłu patrzę, a ja mam cały ketchup na plecach, więc mam czerwoną plamę. Przyleciałam szybko się przebrać, oczywiście namoczyłam sukienkę, przebrałam się, namoczyłam, bo nie wiem, czy ją odpiorę, tak się zastanawiam, jak, nie wiem, czy wiecie, czy po keczupie się odpiera, jakoś nie miałam jakichś takich zdarzeń, żeby jak ktoś mi taką porcję keczupu <laughs> wylał na mnie, więc zobaczymy, bo jeszcze miałam takie bolerko białe, no zobaczymy, namoczyłam, będziemy sprawdzać. Ciekawa jestem, czy u Was też taka piękna pogoda, jak i u nas, naprawdę wspaniale jest wczoraj, dzisiaj. Szczerze mówiąc, między innymi też przyszłam do domu, żeby nagrać Wam paczkę, bo jestem trochę dzisiaj zajęta, ale że paczkę będę musiała poszczególne rzeczy porozdawać, więc stwierdziłam, że szybko wpadnę, nagram Wam ten filmik, no żebyście mogli zobaczyć, co jest w nowościach, co ja mam w zamówieniu. I jestem bardzo też ciekawa, co wyście zamówili. Ja w tym miesiącu nie robiłam przeglądu katalogu, jakoś nie miałam czasu, ale jestem ciekawa. Być może coś żeście fajnego zamówili, coś tam wypatrzyli, fajną promocję. Jeszcze jest pół miesiąca, więc ja chętnie, chętnie skorzystam z jakichś polecajek. A teraz ja Wam pokażę swoje zamówienie. Więc już Wam mówię, w tej chwili w czerwcu obowiązują ten katalog na czerwiec. Mamy fokus, tak, i mamy ten taki fajny dodatek. Ja Wam powiem, że ja bardzo, bardzo polecam Wam zakupy z tego dodatku, bo mamy w nim Celeb w bardzo fajnej cenie. Zauważcie, przy dwóch sztukach 33 zł. Mamy tutaj jeszcze bardzo fajną promocję na podkład z Laksa. Tak, zobaczcie, te malutkie takie żeliki podróżne. Tutaj mamy Treselle i Whipped Country, także też bardzo fajne oferty w dobrych cenach. I na końcu mamy nawet antyperspiranty po 6,99, czyli 7 zł. Bardzo fajna oferta, bardzo polecam skorzystać z tej ulotki. Ona jest do końca miesiąca, tak, do 30 czerwca, także do końca miesiąca macie czas na skorzystanie. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie coś tu wybierze z tego katalogu, to oczywiście korzystajcie, bo też jest bardzo dużo różnych promocji.
No i ja dostałam paczkę, więc Wam pokażę. Ja tak skorzystałam z tej promocji, więc wzięłam te dwa Celebr. Ten Celebr jest bardzo fajny na wiosnę, lato, tak, bo on ma tak białą brzoskwinię, peonię i piżmo, taki delikatny, ładny zapach. Naprawdę w większości osób to tam powącha się upodoba, także cena jest niewygórowana. Można sobie zrobić zapas, można kupić dla siebie na wiosnę, lato. To jest taki delikatny zapach. W moim zamówieniu jeszcze wzięłam, jeszcze jest właśnie fajna promocja w tej chwili. Chyba ona będzie do 23 z okazji Dnia Ojca. Nic, nie będę Wam mieszać, bo być nie chcę Was okłamać, bo mogłam coś pomieszać. Wiem, że jest w tej chwili promocja, kupi się jedno full speed, drugie się ma za 50% ceny. Więc ja kupiłam ten full speed, zobaczcie, jaki on jest w tej chwili. On jest w tej chwili już w nowym opakowaniach, 100 ml, także tak będą te full speedy wyglądać różne. Ja ten full speed, ten pomarańczowy, klasyczny i ten full speed Quantum zamówiłam. To są zamówienia dla moich klientów. Także ten Quantum był wcześniej chyba w srebrnym opakowaniu, takie srebrne. Także też bardzo fajne zapachy. Czyli pamiętajcie, kupuje się wodę jedną, drugą się ma za 50% ceny, także oferta jest bardzo dobra. A dla nowych, dla przykładu, bierzemy takie 4 wody, płacimy za nie chyba 130 parę złotych. Dla nowych konsultantów 30 parę złotych i dodatkowo dostajemy tusz Legendary. Także bardzo fajna promocja za naprawdę fajną cenę. Bo to są takie duże wody, setki, to nie są te 75 albo 50. W moim zamówieniu jeszcze jest taki płyn spray przyspieszający wysuszanie, suszenie lakieru. To maluje się paznokcie i później tam po minucie spryskuje się, ona przyspiesza wysychanie lakieru. Te są nie dla mnie, są dla klientki. Szczerze mówiąc, ich nie używałam i tak być może kiedyś skorzystam. Bo cena w tej chwili jest 17 zł za sztukę i to jest 50 ml. W zamówieniu jeszcze jest w nowym opakowaniu krem do pięt, ten trzydniowy taki napięty. Także tutaj mam taki dla klientów. Co jeszcze? Tutaj jeszcze chyba się odważę otworzyć, bo to dla mojej koleżanki. Ona tam czasami Oj, chyba się bardzo świecę, nie? Ale tak wleciałam po prostu prosto z dworu, prosto stamtąd, mówię, przylecę, nagram Wam filmik, bo potem i część będę musiała rozdać jutro, tak? I tak dalej. Tu jeszcze w moim zamówieniu, zobaczcie, takie brązoletki dla sąsiadki. To są brązoletki takie na rękę. Zobaczcie, są trzy brązoletki, trzy złote brązoletki. Takie różne i to jest chyba one kosztowały 20. Gdzie nie chcę Was okłamać. Tu już mam 29 zł. Te trzy brązoletki, oczywiście 29 zł. Ja tu czytam cały czas te katalogowe ceny. Oczywiście każda z Was ma różne rabaty, także z tymi rabatami na pewno jest jeszcze mniejsza cena. Czyli tutaj w zamówieniu to, to, to i jeszcze oczywiście trochę nowości. Zobaczcie, tutaj mamy Legendary. On kiedyś był w takiej różowej, nie wiem czy pamiętacie, w różowej pudełeczku. Miało, w sumie to też jest różowe, ale takie bardzo jasno różowe, tak? Był tusz, w tej chwili opakowanie się zmieniło. Nowi konsultanci też mogą zamówić sobie tusz. W tej chwili przy zamówieniu za 150 zł tusz dostaje się gratis. Także można to wykorzystać dla nowych osób. Także jeżeli nowe osoby chętne są, na dole ja zawsze tam link puszczam, można sobie wykorzystać. A jeżeli ktoś nie wie co, jak, może do mnie napisać, ja wszystko wytłumaczę, jakie kody, co trzeba wkliknąć, pomogę, doradzę. I teraz tak, dalej, bo to są jako nowości, tak? Dalej w nowości mamy If One. Jakąś nową wodę, dostaliśmy nową wodę If One. Ja ją zaraz otworzę, może sobie wzięłam, żeby to... O, tak pięknie wygląda, zobaczcie, jaka różowiutka, taki soczek malinowy wygląda. <laughs> Proszę. I zaraz przeczytajmy może, co ona ma. To trwała, egzotyczna kompozycja, idealna na lato, która powstała dzięki połączeniu sił trzech pionierek sztuki perfumeryjnej. Dzięki niej możesz poczuć się w kobiecej jedności i w sile swojej pewności siebie. Ona ma tak, różowy pieprz, drzewo cedrowe i marakuję, czyli taki wiosenno-letni zapach. Ja zaraz zobaczę, zobaczymy.
No rzeczywiście taki delikatny, delikatny zapach, kwiatowy, troszeczkę te drzewo cedrowe dziś przybija, różowy pieprz, czyli taka bardziej zadziorna będzie. Ona jest niby taka słodkawa, ale troszeczkę ma takiego pazura w sobie. Jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie się utrzymywała, bo ten jednak różowy pieprz swoje robi i drzewo cedrowe będzie pomagało tak, że będzie bardziej takie głębszy ten zapach będzie, tak? Także coś takiego mamy. Piękna woda w pięknym pudełeczku. O, różowym. Tak, dostaliśmy jeszcze pomadki Ultra Color. Nie wiem, czy one będzie się, czy to będzie edycja limitowana taka zielona, czy te pomadki, chociaż nie, pomadki dopiero co zmieniły kolor na taki czarny z tym paskiem czerwonym. Także widocznie to będą taki limitowany. Ja dostałam kolor Arctic Rose. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Opakowanie zielonkawe. O proszę, taki ciemnozielony, ładny. O, i taki nudziaczek. Taki nudziaczek typowy, zobaczcie. Jaśniutki, taki delikatny. Bym powiedziała bardziej taki dla blondynek, takich typowych z jasną karnacją. Tak mi się zdaje, chociaż zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie można wykorzystać. I dostaliśmy jeszcze lakier do paznokci. Dream und Water. O taki, z takim na tym i on jest taki niebieściutki. Tak mi się zdaje, że w ciągu tych różnych takich lat, kiedy ja byłam liderem, ten kolor tak się chyba się powtarza. Być może, chociaż nie, tamten też były takie perłowe. Już chyba mam taki podobny kolor, być może troszeczkę jakaś tonacja może być inna. Dobrze, pomaluję Wam okropne paznokcie, musicie mi wybaczyć, bo ja tutaj trochę ciężko pracowałam. Mam okropne paznokcie, ale kolor Wam pokażę o taki o. Jakby ktoś był ciekawy, zainteresowany, to jest taki perłowy niebieski. Taki niebieski, taki szafir to może jeszcze nie jest. Chociaż można nazwać to już szafirem. Także tyle i chyba to wszystko. Całe moje zamówienie to jest wszystko. Wiadomo, że wraz z katalogiem, zamówieniem pierwszym na czerwiec oczywiście dostałam katalog na lipiec. Zobaczcie, jaki fajny, bardzo mi się podoba, energetyczny, od razu tutaj się patrzy i od razu widać, że jest to letni katalog, tak, kolory.
W sale 50 to pewnie jest bardzo dużo wyprzedaży, 50% chyba taniej, będzie bardzo dużo różnych wyprzedaży. Mamy tutaj jeszcze fajną ulotkę, zobaczcie, też z fajnymi ofertami widzę, z dobrymi. Może tak postaram się Wam zrobić przegląd katalogu lipcowego, bo czerwcowego nie udało mi się zrobić. No i tutaj mamy Fokus. Wiadomo, w Fokusie zawsze konsultantki wiedzą, że w Fokusie mamy bardzo dużo zawsze nowości. W tym momencie jest o tyle fajnie, że każdą tą nowość, którą piszę, że oferta limitowana jedna sztuka. Kiedyś mogliśmy kupić w cenie takiej, jaki jest Fokusa, w tej chwili na te fokusowe nowości, ale tylko na nowości mamy rabaty takie, jakie mamy wypracowane swoje rabaty, także możemy wykorzystać dodatkowo jeszcze te oferty. Ja tu widzę bardzo dużo różnych nowości. Ohoho, jak na lato. No, w lecie będzie bardzo dużo nowości na poszczególne kosmetyki. Także tak, bliżej lipca może my to przejrzymy i zobaczymy, co tam jest ciekawego. A w tej chwili, więc do usłyszenia, pa!